Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber i zaczynamy drugi odcinek z Forzy Horizon 2. Ja pierdykam, nie mogłem się doczekać, aż usiądę nagrywać i lecimy na tym, co skończyliśmy, czyli lecimy po wyścig pokazowy, ale tutaj po drodze podjechałem sobie na garaż, Horizon Garage, więc zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Dokręcę może do pełnej klasy moją Suprę. No i zmieniłem też licznik sobie na taki cyfrowy, nie na analogowy, bo wyłączałem oczywiście radia i tak dalej.
Hej, co tam słychać? Co mogę dla ciebie zrobić?
Siema wariatku, co tam kurde. Ogólnie wiecie co? Coś mi tak brakowało w tej Suprze, jak jeździłem i brakowało mi tablicy rejestracyjnej. I w ogóle zaraz zobaczymy, to można gdzieś to ustawić, czy w tej części gry nie ma tablicy rejestracyjnej, bo nawet nie ma tak, czegoś takiego jak Horizon, nie? Bo tak to normalnie fabrycznie by było Horizon napisane. Ulepszenia. Tu mamy...
O tak, tutaj dzieją się poważne rzeczy. Chcesz większy silnik? A może dwie turbosprężarki? Możemy zrobić co tylko zechcesz.
No dobra, Mariolka, kurde, zaraz tutaj dokręcimy. Oj, już wchodzi w klasę A. Mam 28 tysięcy, więc nie będę szalał. Delikatnie, delikatnie. Tuningiem, albo chociaż może sam wydech tutaj coś... O, też wchodzi. No to nie wiem. <laughs> 700, dobra, kupujemy. Pyk. Tak, żeby się mu lepiej oddychało. I mamy równe B700, super. Więc więcej już tutaj nie będę pakował na razie w tą Suprę. To było tylko tak krajoznawczo, a może koło zamachowe, ono nie powinno... A, wchodzi mi jednak w klasę A. Dobra, hamulce też by się przydały lepiej.
Kluczem do rozwinięcia wysokiej prędkości jest uzyskanie wysokiej mocy i kontroli nad samochodem dzięki odpowiednim oponom, które dobrze trzymają się powierzchni. Choć opony odgrywają tutaj istotną rolę, decydujące znaczenie ma praca zawieszenia, która odpowiada za kontakt opon z podłożem.
Mariola, ja to wszystko wiem. I a propos właśnie tej dupki, nie? Że tu brakuje tablicy rejestracyjnej. Kurde. A, wszedłem i nie ten. Ej, hamulce mogę dokupić. Wydajność plus 0%. I jest dalej w B-klasie, ale jaja. No niby pojawia się, że na zieloną mi wchodzi. Dobra, 1300 to kosztuje. Nie, dobra, olewamy. Zobaczmy tylko jeszcze sobie tuning wizualny. Przedni zderzak. Proszę bardzo, jak dużo tutaj firm mamy w Forzie Horizon 2. Ten zderzaczek to jest kupa. No tutaj już widać, że to jest stara gra, nie? Wizualizacja tego wszystkiego. Ja pierdzielę, zobaczcie to. No już tutaj to ich poniosła fantazja. Jest czerwony intercooler. No nie mogli tutaj srebrnego zrobić. O, tam się przebija srebrny. Trialowy zderzak. No i tutaj już jest forzowy. No dobra. Spoilery.
No jest grubo, jest grubo, jest grubo. <laughs> Kogoś tam poniosło zdrowo. Dobra, progi, maseczka. Że bardzo, minus 3 kg i zostajemy w klasie. Za stówkę, no to wchodzimy w to. Pyk. Mamy maseczkę zmienioną. Dobra.
Oto, gdzie robimy naprawdę poważne rzeczy. Chcesz większy silnik? Chcesz mieć w hatchbacku napęd na tylne koła? Zrobimy wszystko, co sobie wymarzysz.
Chcesz mieć w hatchbacku napęd na tylne koła? Wymiana silnika, wymiana układu napędowego i konwersja do lotu. Czyli turbiny tutaj, dobra. Kompresorki, turbinki. Układ napędowy, no tak to jest zrobione. Tu niby przerabiamy na AWD. No i tutaj silnik możemy wrzucić 6,2 litra, 5,2 litra i 6 litrów V12. Dobra, olewamy. Na razie to olewamy, mamy w B700. Automatyczne ulepszenia, wczytaj ulepszenia. Tutaj nie ma. Moje samochody, no to mam Supry tylko. O, nie zmienia się kolor. Ja mam czerwoną, ona tu jest niebieska. Tuning. Tuning, no to tuning to jak tuning, tak jak w nowszych Forzach. Projekty i lakiery, wybór samochodu, lakierów, znajdź nowe projekty. Ej, wyszuka? Opcja niedostępna, serwery gry Forza Horizon 2 jest w tej chwili niedostępny, spróbuj ponownie później. I później też nie będą dostępne. Niestety już nie pobierzemy malowań graczy. Trzeba bazować już na tym, co się ma. Ja nie mam, <laughs> bo nie zdążyłem tego przecież nigdy pobrać. I trzeba tylko sobie robić samemu. No dobra, tutaj nie mamy tablicy rejestracyjnej, projekty i zapomniane wozy. O, tutaj też są zapomniane wozy. Co nic nie mówiliście? Raz, dwa, trzy. Tutaj to chyba jakiś Ford GT, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11 wozów, ogóreczek na samym końcu. Dobra, no nie ma nigdzie tutaj tablicy. O ja, już wychodzi. Ty, no to jak? A w menu? Mapa świata, uruchomione tryb zdjęcia, ustawienia Forza Horizon 2 już dostępne. Jakieś Porsche, tu samochody, tuninguj samochód. Moje samochody. Rozbite tablice. A jak tu wejdę w tuninguj? Aha, to jest to, dobra. Społeczność, konfiguracja tuningu, galeria zdjęć grupy, dobra, postęp. O, mamy Wheelspina, dawaj to odpalamy. 20 koła, chociaż można by było lepiej, ale dobre i to na początek. Osiągnięcia, dobra, i tu już nic więcej nie przerzucę. Ogólnie bardzo chciałem wam wszystkim podziękować za super odbiór pierwszego odcinka. Mam nadzieję, że kolejne też będą wam się podobały. Bardzo duże znaczenie w tym, że no poszedł w świat fajny odcineczek, to że kurczę, dużo było komentarzy i łapek w górę, także jeszcze raz przypominam o łapce, o komentarzu, pomóżcie mi w rozwoju tego kanału.
No to tylko dzięki wam się to dzieje, tak? Lecimy za GPS-em. Ej, no i nie ma tablic rejestracyjnych, naprawdę nie ma tablic rejestracyjnych. O, patrzcie tą felgę, co ja mówiłem, że taka kwadratowa. Widzicie to, o czym mówiłem, że nie ma takiego pełnego, kurde, okrągłu, tylko koła, tylko...
Za 400 metrów skręć w prawo. Skręć w prawo.
5 km mamy do celu. Nie będę się teleportował chyba zresztą nawet, no mogę się chyba teleportować, albo nie wiem, czy mogę. What the
Nowością, którą zorganizowałem na tegorocznym festiwalu, jest lista życzeń. Lista wydarzeń do zaliczenia podczas festiwalu. Okej. W całej Europie rozmieściłem takie auta jak to. W każdym aucie znajduje się zestaw instrukcji, wyzwań. Jeśli zrealizujesz choć jedno z nich tego lata, możesz być z siebie dumny.
O kurde, dobra, to jest ta sama lista życzeń, co właśnie była w FH3 i tak dalej, ale ten... Koenigseggiem tu możemy się przejechać. W ogóle jak fajnie wygląda taki Koenigsegg po takim domkiem obskurnym. A się wystraszyłem, jak mi się coś to kurczę właśnie zmienił ten obraz. Myślałem, że się skrzeczyła gra. Ja pierdykam, nie róbcie mi tego. Dobra, jedziemy dalej. Wybili mnie z rytmu, nie wiem, o czym gadałem nawet. A, o tych tablicach chyba rejestracyjnych, nie? To brakuje ewidentnie. Piszcie w komentarzu, czy w ogóle jest tu taka opcja. Ręczny. Uuuu. O!
Za 400 metrów skręć w prawo.
Trochę ponabijamy punkcików taką widowiskową, można powiedzieć, jazdą.
Skręć w prawo.
Punktów biegłości się nabije.
Za 200 metrów skręć w lewo. Skręć w lewo.
Inicjacja, przekładeczki, kurde, zobaczcie, jak to było dobrze. Fajnie przełożyliśmy. Ale ja cały czas podziwiam w ogóle, zobaczcie te widoczki. Jak te domy tu wkomponowane w te skałki. O kurde, co to było?
To trochę przypomina wyzwanie ze strefą radarową, które już znasz. Tyle, że zamiast lecieć z dużą prędkością, musisz utrzymać wysoką prędkość w całej strefie szybkości.
No to ja tu nie... O, tunele! Takie słaby ten tunel, ja chciałem zatrzymać się, poryczeć trochę, ale dobra, lecimy. Ajajajajaj, poczekajcie, ja muszę to posprawdzać sobie. Ej, nie ma wejścia w tryb zdjęć? Czy tylko w ten sposób mogę wejść w tryb zdjęć? Ja chcę tu... O ja, nie mogę wyżej. Chciałem sobie zobaczyć, jak tam miasteczko tu wygląda. Nie mogę podnieść wyżej kamery?
No nie, nie mogę. No dobra, no trudno. Już w trybie zdjęć widać, że też to jest starsza gra, nie? No jest słabo, ale naprawdę tak czy siak nie czepiajmy się. Tu się liczy grywalność gry, a nie też, no, aspekty wizualne, jakby graficzne. To trzeba wziąć to pod uwagę, że ta gra ma no już sporo lat na karku. Dobra, no tej strefy pomiarowej niestety nie ubijemy sobie tutaj jakoś nadzwyczaj. O, Mercedesik C-klasa W203. Też jest tutaj jako cywil. W Forzie Horizon 3 i 4 chyba była. Piątce nie ma, nie? B6, czwóreczka jest w tym, w czwórce. A niestety już później nie ma jej.
Za 400 metrów skręć w prawo.
O, a propos jest B6. A4, B6 w sedaniku, S4. No. Jakby tak było w rzeczywistości, nie? Jakby na co dzień jeździło tyle S4 po drodze.
Skręć w prawo.
Dobra, zgarniamy. Pyk, expa za tysiaka.
Za 200 metrów skręć w lewo.
No jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądało. Jaką furę w ogóle do tego dostanę?
Skręć w lewo.
Czy ja będę musiał swoją jechać? Nie, no zawsze dają chyba furę, już nie pamiętam. Kurde, co to? Fieścina taka. A, Ford Fiesta stary, zarąbiście. Dobra, dojechali. Dobra, odpalamy.
Jesteś u celu.
Ja pierdykam, weź udział w zawodach. Lecimy. Pierwsza pokazówka. O, Storm Island. Kurde. W ogóle tam jakby stacjonował jakiś Zeus, czy ktoś tam u góry po lewo. Pokonaj zespół pokazów lotnictwa. Uuu, Ferrarką, ale petarda. O tak.
Okej, przyjacielu, oni są szybsi, ale ich promień skrętu jest znacznie większy niż twój, więc szanse będą wyrównane.
Dobra, lecimy. Co mówi stewardesa? Odlot! <laughs> Daj mu, kurde, lecimy. Jedziemy Ferrareczką. Gdzie oni są? Wow! No, uwielbiam te pokazówki w Forzie Horizon. Patrz się trzęsie, obraz się trzęsie, zarąbiście. I jedziemy po Włoszech czy Francji, nie wiem, w której części jesteśmy teraz.
A, pod publikę. Uuuu. Ja pierdzielę, jak nisko leciał nad ziemią, akurat, kurde, prosto na mnie. Ja pierdzielę. Pozycja pierwsza na dwóch. Oj, niepotrzebnie tu hamowałem. Wow, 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 wow. Ale to jest petarda. Ja pierdzielę, no trzęsie się obraz, w ogóle jest takie słabe wyczucie w ogóle w prowadzeniu wtedy. Ale jazda. Ja wiem, że zawsze trzęsie obraz przy każdej pokazówce, tak samo było w trójce, w czwórce czy w piątce, ale no jest to fajny efekt. Naprawdę super sprawa. Ja pierdzielę, jak śmignął koło mnie. Jakby tak teraz złapać go na zdjęcie, jak jechałem. Wow. Uuu. 84% wyścigu. Niby mam pierwszą pozycję, ale się tu źle złożyłem. Żeby tylko nie przydzwonić w żadne skałki. I pyk! Jest! Jesteśmy pierwsi! Kurde, ale lecieli prosto na mnie.
Niezła jazda, co? Nie spodziewałem się, że ich pokonasz.
Zarąbiście. Ale mi sprawia frajdę ogrywanie tej...
O, mówiłem już? Możesz zatrzymać auto.
Ty, dostaliśmy taką zarąbistą Ferrarkę? To dobrze, że tą super nie inwestowałem. Mamy już Ferrarkę w klasie S. 1. Super, ej, naprawdę petarda. Wiadomo, że ta Supra by się przydała w wyższej klasie, ale chwilowo niech będzie w tej B klasie dokręconej. Tutaj Ferrarkę sobie dokręcimy do S klasy i tak pojedynczo, jak będziemy jakieś auto dostawać, to sobie tak wymaks...
Nie, Tim, ja nie będę się ścigać, ale pojadą najlepsi kierowcy biorący udział w festiwalu. Daj spokój, finał będzie wydarzeniem lata. Dobra, to super. Gdzie ty teraz jesteś? A, szkoda. Wybieramy się na przejażdżkę do Nicei. <laughs> Dobra. Wyruszamy na drugi etap wycieczki. Gotowi? Jedziemy do La Bella Nice, pięknego miasta. Dalej, ruszajmy.
Co ty gadasz? Kurde! Ale jazda.
Ja jadę moim Ferrari.
Hej!
Yeah, wycieczka do Nicei.
Dodano nową stację do zaprogramowanych stacji radiowych. Można teraz słuchać Hospital Records Radio.
Niestety nie będę miał przyjemności słuchania tych stacji radiowych, ogrywając odcinki, bo wiadomo, wiecie jak to jest, prawa autorskie robią swoje. Pięknie mi się przyjął pierwszy odcinek, ale niestety, no, przywalili mi czerwonego dolara, nawalili mi tam prawa autorskich, a szkoda. Bo on by jeszcze lepiej wiralował. Bo sam YouTube by go promował, z racji tego, że było zainteresowanie filmem, to ja powiem jak to działa. To sam YouTube, przez to, że on jakby ma opcję zarabiania ten film, to on sam by jeszcze go udostępniał, żeby YouTube mógł dzięki mnie zarobić więcej kasy.
Za 400 metrów skręć w lewo.
Na sponsoringu, wiadomo, na reklamach i tak dalej.
Skręć w lewo.
A skoro na mnie nie zarabia, bo prawa autorskie są na filmie, to on go nie ma potrzeby promować. Więc wy go pięknie wybiliście, kurczę, naprawdę. Mega jestem wam wdzięczny. 2000 wyświetleń wpadło dosyć szybko. Podczas nawet tego filmu wpadło mi z 20 subskrypcji. No petarda, bardzo wam dziękuję. No i walcie te suby, kurde, lecimy po 7000. 7000 w sumie będzie niedługo, ale chciałem dobić do 10 000 w tym roku, więc naprawdę to by było coś fajnego. Gonimy, kurde, czołówkę YouTube'a. Chłopaków, kurde. Wiadomo, że daleko mi do nich. I ja oczywiście do każdego czuję jakby szacunek i respekcik swoje zrobili na polskiej scenie YouTube. Sam ich oglądałem. I fajnie, że teraz sam osobiście mam z nimi kontakt i sobie mogę pograć, ponagrywać nawet filmy. Ależ to są widoczki, kurde, tymi nadbrzeżami jak jedziemy, wzdłuż tych skałek, proszę, jaka fura.
Za 400 metrów skręć w lewo.
Audiczka w awancie, piękna sprawa.
Skręć w lewo.
Team Audi. Piękne czerwone Ferrari, piękne drogi, kurde, no. Co może być lepszego jazda Ferrari po włoskich serpentynach i no i francuskich tutaj, przy Włoszech, przy tych win...
W winnicach. Ej, ja słyszę muzykę, czy mi się wydaje? O, ależ to zrobiłem, kurde, jaki labirynt. Szotoku, kurde. Ej, nie gadajcie, zobaczcie, jak to wygląda.
Zjedź z ronda pierwszym zjazdem.
O. Jak to pierwszym zjazdem od lewej strony rondo zrobiliśmy?
Za 400 metrów skręć w prawo.
Zobaczcie, jaki klimacio, jakie kurde. Ja pierdzielę, ty, normalnie szok. Nie będę mówił co. O kurde, ale rozwalony system.
Skręć w prawo. Za 200 metrów skręć w lewo.
Jak to wygląda w nocy.
Skręć w lewo. Za 200 metrów skręć w lewo.
No nie wierzę, jaka przystań, kurde, z jachtami.
Skręć w lewo.
Ja pierdzielę. No niesamowite. Niecałe 2 kilometry nam zostały. Ja pierdzielę, ale to jest petarda. No żeż kurde. Że wyłączyli nam te kurde serwery i nie możemy pograć wspólnie razem online na jakimś live'iku, konwój zrobić, no spotkać się tutaj w tych miejscóweczkach pięknych.
Za 400 metrów skręć w prawo.
No gdzie mnie spychasz? No ja pierdzielę, zauważyliście, że te drivatary, kurde, tutaj są jakieś takie dziwne w tej części. Mocno ramujące.
Dobrze się bawimy na festiwalu Horizon. Czego tu nie lubić? Wycieczka też się kręci. Następny przystanek.
Ale jazda, ale pięknie.
Francuska, a dokładnie piękna Nicea. Są gorsze sposoby na spędzenie lata, mam rację?
No nie wierzę, ale super.
Witamy w Nicei. Tak jak mówiłem wcześniej, mistrzostwa, w których wystartujesz, zależą od prowadzonego przez ciebie samochodu. Dlatego zapisałem cię na mistrzostwa Modern Supercars w Nicei. Jeśli wolisz wziąć udział w innych zawodach, nie ma sprawy. Salon samochodowy jest otwarty. Możesz kupić inny samochód, wrócić tutaj i zapisać się na mistrzostwa tego modelu.
Aha, no dobra. Tutaj mamy bieżąca moderne super mistrzostwa. Tu są mistrzostwa, które teraz jakby dali nam pod tą furę, którą mamy. Ja mam niestety, no S1 854, brakuje nam tutaj 46 punktów, żeby wymaksować klasę S1. Tutaj jest lista życzeń, co tutaj jest? Promenade Street Race. Czyli to też się zalicza do mistrzostw i tu są 4 wyścigi w tych mistrzostwach. W ogóle tak, przeniosło nas, kurczę, do Nicei, do Francji. Petarda, no niesamowite. Ej, to my tutaj jechaliśmy wokół tego. Muszę to zapamiętać, tą miejscówkę, jakieś zdjęcie sobie trzasnę któregoś razu na miniaturę.
Dobra, czyli my tutaj pozrobiliśmy swoje. Tu ile tablic mi się poodkrywało, muszę to pozdobywać. Tu mam zaliczone. W dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. A w następnym kontynuujemy sobie te mistrzostwa i tak dalej. Naprawdę petarda. Szkoda, że ja tutaj nie mam garażu, żebym mógł sobie wymaksować tą furę. A nie chcę przeciągać, bo cztery wyścigi to już się zrobi dłuższy film. A teraz już ponad 20 minut jest, więc myślę, że to wystarczy. I widzimy się w następnym odcinku. W tym odcinku ograliśmy sobie pierwsze pokazowe.
Hej, salon samochodowy jest już otwarty i możesz kupić nowy samochód.
Ruszaj po nagrodę. Wejdź do Centrum Horizon. Poczekajcie, jeszcze zanim się pożegnam z wami, co tutaj jest? O kurde, rejestracja w mistrzostwach, warsztat, salon samochodowy. Aha, czyli tutaj też możemy sobie skorzystać jako z warsztatu.
W porządku.
Można ulepszyć. O, ja wyszedłem.
To co dziś robimy z twoją furą?
Salon samochodowy. Ej, no to jeszcze zobaczmy sobie.
Witaj, nieznajomy.
Jak? Witaj, witaj koleżanko. <laughs> Kobieta mnie zabije, tylko cicho, nie mówcie. Proszę bardzo, Porsche 911 Turbo, 38 tysięcy. Moja kamerka wam w niczym chyba nie przeszkadza, nie? Tak ją usytuowałem. Trochę ją pomniejszyłem, dałem w górę i już teraz na filmach tak będzie usytuowana. Bugatti Veyron Super Sport, milionik, tutaj 16 koła. No trochę myślę, że będzie ciężko tutaj zarobić, nie? W każdej nowszej Forzie łatwiej się zarabiało. W trójce już było bardzo ciężko. No, w piątce to leci wszystko z nieba. Także tak to się prezentuje. Za darmo! Ej, mamy Integrę za darmo! Ty. Ja mam tutaj Fiaciora za darmo. Poczekajcie, ja sobie pobiorę, zobaczę. Mogę kliknąć? Nie, nie pobiorę. Bo serwery wyłączone, miałbym fury za darmo. No nie pierdzielcie mnie teraz tutaj, kurde, jak ja się spóźniłem z tą grą. Ej, jaki fajny Aston Martin. Zagato, fajnie wygląda, no. To jest ten RS6 Avanci, którego sobie mieliśmy po drodze. Nowość. RS4 Avant. A może to był R4? Kurde. Weźcie to rozróżnijcie, jak gdzieś mijacie po drodze. To nie ma opcji, żeby rozróżnić. S4, 13 rok. Wszystko na czerwono. Zobaczcie, Audice, kurde, a tutaj te są tylko... Wszystkie poszli na czerwono prawie, że nie?
RS4 Avant w B5. Nie ma B6, no nie ma nigdzie B6. Chciałbym, bo mam, prywatnie mam obecnie teraz Audi A4 B6. Jak chcecie, to możecie sobie ją zobaczyć. U mnie na kanale widać. Jest kilka filmów. No dobra, nie będziemy już przeglądać tego. No ja pierdzielę, zobaczcie, ile bym miał aut za darmo. Bugatti, no nie wierzę. Ale bym miał, kurde, łatwiej w życiu, <laughs> w tej grze, jakbym miał te fury wszystkie, kurde. Oddawać, kurde. Ten jaki ten? Fast and Furious Edition. Ja pierdzielę. Ej, dobra, to przejrzymy sobie, co tutaj jest. Nawet sobie dzięki ze mną zobaczycie. Też Fast and Furious Edition, proszę bardzo. To kolejny. Chemii. O kurde, jest też. No ty, jakie fury fajne tutaj są. O tym Ferrari mi się bardzo dobrze jeździ. 458 Speciale w Forzie Horizon 5. Bardzo dobre auto. Do klasy S1. Za darmo, popatrzcie, Maranello bym miał, ja pierdykam. Za darmo Mustangek, GT, nowość. Focusa RS bym miał za darmo. No nie, no szkoda, że nie zrobili opcji, że można je tak jakby aktywować, ściągnąć czy coś takiego. Bez łączenia. Ej, ale to jest petarda. Ach, kurczę, że nie ma tego malowania, jak co miała, jak Suki miała, nie? Aj, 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 aj. Za darmo Civiczek. Proszę bardzo, Koenigsegg, Agera. Aj, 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 aj. Lamboski. Czy przejdźmy się tutaj. No, Esprita byśmy mieli. Maździorę. O kurde, ile fur. Zobaczcie, jaka Mazda. Strujeczka, Mazda, dobra. McLarenik, jaki kurde. Jo, proszę bardzo, Mercedesik się zaczął. E63 AMG, kawał fajnej fury. A45. SL55 i SLR, zobaczcie, kurde, jaka fura. Ile on kosztuje? 240 koła, no na pewno trzeba będzie ją zakupić. No i tutaj zobaczcie, aj, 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 Fast and Furious Edition, Eclipsik. Dobra, no dobra, bo tylko się tutaj nawkurzam. Tu kolejny. Pięknie, malowanie, ale super. No ja pierdzielę, no system rozwalony. Kultowe fury z Szybkich i Wściekłych. Ale się spóźniłem. Cała przyjemność mi tutaj, kurczę, minie. Macan Turbo, bardzo ładne auto. Dobra, dobra, nie ma co, nie ma co, nie ma co. Nie ma co się denerwować. Superka z Szybkich Wściekłych. No kurde, za darmo, no nie wiesz.
O, Lotus Carton, czyli Omega A. Lotus, co to było? Volkswagen Beetle, fajny. Toróweczka. Tutaj jesteśmy, kończymy na Volvo. Dobra, no niestety. Tu mogę zrobić rejestrację w mistrzostwach, warsztat, salon samochodów. No dobra, to tak czy siak. To by było na tyle. Następne... Ty w ogóle jakie kurde widownia tutaj <laughs> jest, ja pierdykam. Ej, dobra, odpalamy wheelspiny jeszcze. 16 koła, no nie poszczęściło się. Ale zobaczcie jakie trybuny, ja pierdzielę. Aż muszę wejść w tryb zdjęć, przykamerować tu. Jak to jest... Zatrzymało ich w miejscu. Ty, ale naprawdę każda postać jest trójwymiarowa, to nie jest jakieś kurde takie z tekturki wystrugane. Ej, naprawdę, super i każda postać się rusza. No tutaj dowalili nawet tą scenę, nie? Moja Ferrareczka, dobra. Koniec tego. Widzimy się w następnym odcinku. Strzałeczka. I do następnego. Cześć!